Mam przyjemność gościć w klubie United Gym w Aleksandrowie Łódzkim, a moim rozmówcą będzie Damian Stasiak. Cześć, Damian.
Witam serdecznie.
Na początek chciałem Cię zapytać o, o tą informację, która ostatnio zadziwiła wielu Twoich kibiców, czyli o Twój start w wyborach samorządowych. Czy mógłbyś powiedzieć, skąd się wziął taki pomysł w ogóle?
Czy pomysł jest taki, że kto mnie zna, na pewno wie, że polityką w jakiś sposób się zawsze interesowałem i interesuję się. Druga rzecz jest taka, że tutaj w Aleksandrowie powiedzmy, że Platforma Obywatelska i nasz burmistrz rządzi od szesnastu lat i naprawdę Aleksandrów na przestrzeni tych szesnastu lat zmienił się zdecydowanie. A taka rzecz dla mnie najważniejsza to, że burmistrz bardzo wspiera sport, sportowców, bardzo inwestuje w infrastrukturę sportową, w edukację. No i to są mniej więcej te punkty, w jakie tutaj ja jestem zainteresowany. No i powiedzmy dostałem jakąś tam propozycję, żeby pomóc obecnej władzy w, w wyborach samorządowych i na to się zdecydowałem, bo nie jest to nic wbrew temu, co wykonuję do dnia dzisiejszego. Oni wspierają nas, to dlaczego, dlaczego ja mam nie pomóc im, tym bardziej, że to jest zgodnie z moimi przekonaniami, jakie mam, jeśli chodzi o mm, politykę.
A czy to jakiś pomysł, który już od jakiegoś czasu gdzieś kiełkował w Twojej głowie, czy pojawił się gdzieś właśnie w ostatnim czasie dopiero?
Nie, to tak powiedzmy, to jest spontaniczna rzecz, to się dzieje naturalnie. Sportowcy też często chyba idą do, w stronę polityczną. Powiedzmy, nie czuję się jakimś wielkim politykiem i na pewno nie będę wielkim politykiem. Jestem, tak jak mówię, sportowcem, a powiedzmy to będzie jakaś rzecz do, do, dodatkowa, bardziej takie, mówię, wsparcie tutaj samorządu, samorządu z Aleksandrowa Łódzkiego.
Dobrze, zostawmy politykę i chciałem wrócić do Twojej ostatniej walki na U F C z Liu Pingjuanem. Walka niestety przegrana. Wielu kibiców zastanawiało się tutaj, co tak naprawdę się wydarzyło, bo widać było, że za-, za-, zawalczyłeś nie do końca tak, jak wcześniej dawałeś się poznać w walkach. Czy możesz powiedzieć, jaki był plan pierwotnie na ten pojedynek?
Czy no powiem zdecydowanie, powiem, że mm, ja tą walką zawiedziony jestem strasznie. Powiedzmy, moja postawa wynikała troszkę stąd, że rzeczywiście plan był na tą walkę, żeby podejść do niej w sposób bardzo spokojny i w sposób spokojny dociągnąć po prostu wygraną na punkty i walczyć dalej i dopiero później wrócić do swojego stylu, jaki mam, czyli zawsze walczę agresywnie, staram się iść do skończenia walki przed czasem. No tutaj zawiodło najbardziej, chyba zawiódł mnie mój narożnik, którym jakieś tam między nami doszło do nieporozumienia, do, myślę, że mój narożnik po prostu źle odczytywał walkę. Po prostu mój narożnik, według mojego narożnika ta walka była w jakimś stopniu może minimalnym, ale minimalnym przeze mnie wygrywana na punkty i dlatego walczyłem cały czas w sposób spokojny. Później powiedzmy, jak ja tą walkę oglądałem, nie do końca zgadzam się z tym, jak tutaj dostawałem informacje. Ja będąc w oktagonie też generalnie czułem, że ta walka jest na takim na styku ba- bardzo, a wręcz nawet poczułem, że tam mój przeciwnik mnie uderzył kilka ciosów. No i tak naprawdę ja, ja do końca nie byłem przekonany o tym, że wygrywam na te punkty, choć mój narożnik mówił, żeby spokojnie, że, że jest okej, że cały czas, żeby kontynuować tutaj jak jest, żeby próbować iść do obalenia i kontrolować w, w parterze. No mówię, ja walkę oglądałem i zabrakło na pewno w rundzie trzeciej, żebym po prostu przyspieszył, pokazał swoją przewagę. Jeśli bym pokazał w rundzie trzeciej, że ta przewaga jest, to na pewno walka była przeze mnie by wygrana, bo tam jeden sędzia zasędziował chyba, że trzy rundy przegrałem, co było słabe bardzo. No tutaj, że dwóch sędziów mówiło, że dwa do jed-, dwa do jednego jest, no i rzeczywiście ta runda trzecia przy tym stosunku sędziowania tutaj no zaważyła, tak? Mówię, pretensje do siebie mam straszne, bo mogłem zawalczyć lepiej, mocniej, agresywniej. <laughs> No co mogę powiedzieć, no jest to dla mnie porażka przykra bardzo, bo, bo przez to, że tak się stało, rozstałem się z U F C, co jest dla mnie bardzo rzeczą bolesną, bo nie w takim stylu chciałbym odchodzić z U F C. Co będzie dalej? No zobaczymy, no zobaczymy, co będzie dalej. Mówię, jest to na pewno jakaś nauka dla mnie, żeby w każdej walce po prostu walczyć po swojemu na sto procent. Tutaj też mogę powiedzieć, że tutaj we wcześniejszych walkach miałem też takie sytuacje, że często narożnik mi mówił, że się nie słucham po prostu. No i, i często było tak, że jak oni mówili spokojnie, to ja szedłem do, do przodu, gdzieś tam się nadziewiałem na e, ciosy, jak mówili podnieść e, gardę w górę, to ja cały czas miałem ręce w, do, w, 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 w dole, jak mówili iść, iść do sprowadzenia, to ja się biłem. No i tak mówili mi, słuchaj, masz nas słuchaj, masz nas słuchać. No słuchałem, trochę nie pomyśli. Szkoda, no bo twierdzę do dnia dzisiejszego, że ten Liu był w stanie ze mną wygrać raz na dziesięć i to raz akurat mu się przytrafiło. Dla mnie ze skutkiem bardzo przykrym. No zobaczymy, mam nadzieję, że jakoś tam, że moja przygoda z, z M M A jeszcze się ułoży i wrócę na te zwycięskie tory, bo mówię, że to generalnie jest trochę takie dla mnie smutne, tak, bo no ciężko, tak, to nie jest, nie jest dla mnie łatwa przegrana, tym bardziej, że powinien tą walkę zdecydowanie wygrać.
E, jasne. E, ty w poprzednich walkach dawałeś się poznać jako taki zawodnik, który, tak jak wspomniałeś, gdzieś idzie na te wymiany, idzie do przodu agresywnie. E, no w tej walce nie było tego widać i teraz jest moje pytanie, czy to wynikało z tego, że może gdzieś odczułeś te ciosy e, twojego rywala i się przez to zamknąłeś? E, no czy może właśnie taki był plan, żeby jednak gdzieś e, uciekać do tych obaleń i nie próbować się z nim w stójce?
No nie, no, plan był zdecydowanie taki, żebym miał go spychać i pod klatką go po prostu przewracać i kontrolować w parterze. Jedynie co tam według planu, co nie udawało mnie się, to obijanie go z góry. Naprawdę nie, niewygodnie mi było, nie mogłem zbytnio go e, skontrolować. Naprawdę tam z tego parteru wychodził całkiem e, nieźle. Dlatego to taka jedyna rzecz, gdzie tutaj za mało ciosów z, z, z mojej strony było z, z, z góry. No ale rzeczywiście na tą walkę był plan taki, żeby bardziej walczyć w parterze i przewracać. No mówię, mało, mało ef- efektownie dla se- sędziów, mało agresywnie z, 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 z mojej strony i wynik był jaki był. Szkoda.
Ty wcześniej sparowałeś e, z Liu Pingjuanem. Czy to było tak, że on pokazał w tej walce coś nowego, czym cię zaskoczył, czy to był, czy absolutnie na wszystko tak naprawdę z jego strony byłeś przygotowany?
Czy jakoś zaskoczyć? Nie, nie zaskoczył mnie. Jedynie no to w walkach jak sparowaliśmy, to na pewno nie był takim e, showmanem jak tam, tak? Że pokazywał, że tutaj mu nic nie jest, tutaj, że mnie trafił i takie tam pokazywanie, tak? E, powiedzmy pod e, kibiców i tak dalej. Tak? Jak sparowaliśmy, no to no, po prostu był e, sparring i, i tyle, tak? No, ja sparując z nim wiedziałem, że jest niebezpieczny w, w, stu, w stójce, że ma ciosy naprawdę mocne jak na wagę sześćdziesiąt jeden kilo, a parter jego jest taki dosyć ubogi. No i rzeczywiście to, to było widać w tych walk, w tej walce, jak walczyliśmy.
A wspomniałeś o tym, że gdzieś nie do końca dogadywałeś się z narożnikiem. E, Czy teraz w kolejnych walkach zobaczymy kogoś innego w swoim narożniku, czy nie zmieniasz tego teamu?
Nie, mam nadzieję, że jak i oni, tak i ja wyciągniemy wnioski z tej przegranej i że powiedzmy nigdy nie powtórzy się już ta sytuacja. Tutaj jeśli chodzi z Radkiem Olczykiem, to jestem związany powiedzmy od dziecka.
Od dwudziestu lat chyba ponad.
No, dwadzieścia lat jesteśmy so, z sobą, więc to jest takie powiedzmy przywiązanie wie, więcej niż trener uczeń. To jeśli chodzi o Radka Olczyka. Jeśli chodzi o Dawida Pepłowskiego, no to jeśli chodzi o część zapaśniczą, to cały czas naprawdę tutaj robi świetną pracę. Nigdy w życiu nie ćwiczyłem zapasów. Robię to od momentu, jak zacząłem walczyć w M M A i moje zapasy naprawdę cały czas idą w gó-, w górę i ofensywne, i de-, defensywne.
Być może jeszcze ktoś pojawi się, jeszcze osoba do, dodatkowa, żeby jeszcze trzecia osoba była, żeby jeszcze z innego, inne oko tą walkę widziało i żeby taka sytuacja po prostu się nie powtórzyła. A jeśli chodzi o te dwie osoby, Radka Olczyka i Dawida Popowskiego, to w tym narożniku byli i będą.
Zmiana nastąpiła z kolei, jeśli chodzi o twojego menadżera, bo wcześniej był nim Sebastian Świerkot, teraz nim został Paweł Kowalik. Czy możesz powiedzieć, skąd wynika taka zmiana i czy to było tak, że ty odezwałeś się do Pawła, czy może Paweł zapro- zaproponował tobie współpracę?
Czy zmiana jak zmia-, zmiana, tak? Tutaj z Pawłem mamy kontakt chyba od początku, jak zacząłem walczyć w U F C, to wiadomo, że Paweł jest bardzo aktywnym me-, menadżerem, jeśli chodzi o kontakty polskich zawodników w U F C. E, bardzo często spotykaliśmy się, był często moim tłumaczem na e, wywiadach U F C, w oktagonie U F C, więc czę-, często z sobą gdzieś tam przebywaliśmy. Zawsze Paweł mówił, że jeśli będę potrzebował jego pomocy, to jest skłonny mi pomóc. No i to w sumie tak, taka jest pomoc menadżerska, partnerska. A po ostatniej walce z-, razem z Radkiem Olczykiem stwierdziliśmy, że, że chyba Paweł będzie najlepszą osobą, żeby gdzieś spróbował znaleźć dla mnie najlepsze miejsce, e, najbardziej opłacalne miejsce, e, dl-, e, dla mnie. I no, Paweł poszukuje tej, e, ścieżki i mam nadzieję, że ją, e, zna-, znajdzie i będzie atrakcyjna dla kibiców i atrakcyjna będzie również dla mnie, jeśli chodzi o na przykład finanse.
Ty od dość dawna nie walczyłeś w Polsce. Czy jest tak, że teraz pojawia się taka myśl, że chciałbyś zawalczyć przed polską publicznością w Polsce na jakiejś gali? Bo no, dzięki temu, że Paweł ma dużo tutaj znajomości, myślę, że taka, taka możliwość na pewno się pojawi.
No ogólnie rzecz po, m-, m-, ogólnie to taki jest plan, tak? Mój plan jest taki, żeby teraz, e, powalczyć w Polsce. Mm, choć nie, nie wykluczam oczywiście startów, e, zagranicznych, bo jeśli będzie dobra oferta z dobrej, e, f-, federacji, to będę walczył, e, za granicą, ale no taki plan na najbliższy czas to mam nadzieję, że tutaj ułoży nam się, e, wszystko i będę walczył w Polsce przed polską, e, publicznością. Chciałbym też w jakiś sposób wykorzystać, e, moje nazwisko z U F C, tutaj przełożyć je na, e, rynek, e, polski, gdzie myślę, że, mm, przez te... Byłem, byłem w U F C chyba lat cztery, coś około tego.
Pierwszej gali. Tak, tak, cztery.
Tak, tak, no to przez ten czas, y, ogólnie moje nazwisko zyskało na, e, popularności w Polsce, jeśli chodzi o M M A. A tutaj myślę, że polski, y, ry-, ry-, rynek jeszcze ma mi dużo do, do zaoferowania i będziemy próbować to trochę wykorzystać.
A masz jakichś konkretnych rywali, z którymi chciałbyś się zmierzyć? Bo e, nie ukrywam, że ostatnio rozmawiałem z Pawłem i e, zapytałem się, czy byłaby taka możliwość na przykład zorganizowania walki z Sebastianem Przybyszem na K S W, bo Sebastian Przybysz jest również zawodnikiem Pawła Kowalika. E, czy na przykład na taką walkę byłbyś chętny?
<laughs> Dla mnie to, ja, ja Sebastiana osobiście nie znam, więc dla mnie to już żaden problem. Myślę, że dla Sebastiana to też super walka o tyle, że mógłby się na moim nazwisku, gdyby ze mną e, zwyciężył, to wypromowałby się, tak, bo by wygrał z zawodnikiem, który był w U F C i myślę, że jeśli chodzi, będąc w U F C, na pewno wstydu dla Polski nie e, przyniosłem. Starałem się naprawdę walczyć z, z, z całych sił i myślę, że kibice powinni być chociaż w miarę usatysfakcjonowani z moich e, występów, więc dla niego to była super okazja, a dla mnie taka, taki moment chyba myślę, że na, na odbudowanie. Choć oczywiście nie, nie mówię, że Sebastian jest zawodnikiem złym.
Ostatnio świetna walka z Dawidem Gralką między innymi.
No świetna i jeśli by było, nadarzyłaby się taka e, okazja, to, no to bez, bez problemu i bym tą, taką walkę wziął. Nie jest to dla mnie ża-, żaden problem.
Ty walczyłeś wcześniej dla wielu organizacji, między innymi dla e, brytyjskiej BAMY czy dla A C B. Czy pojawiały się już jakieś propozycje z tych organizacji, czy w ogóle może pojawiały się z jakichkolwiek organizacji e, propozycje walk dla ciebie?
Powiem szczerze, że nie do końca wiem. Nie do końca wiem, bo Paweł zajął się tym wszystkim w stu procentach. Ostatnio jak rozmawialiśmy, będąc razem w, w, w studiu przed U F C, jak walczył Janek Błachowicz, to mówi, że przedstawi mi wszystkie oferty, jak będzie miał pozbierane oferty finansowe i wszystko, jak najlepszą będzie miał ofertę, to zadzwoni, że jest taka oferta. On mniej więcej wie, kiedy chce walczyć. Chce wrócić do oktagonu w tym roku nie. Po nowym roku, myślę, że w, nie wiem, w pierwszym kwartale nowego roku muszę pojawić się w, w oktagonie. No i on wie, że w, ty, w tym czasie walczyć chce i ma znaleźć jak najlepszą ofertę na ten czas. No i zobaczymy, co wtedy będzie.
A dalej chcesz utrzymać to tempo dwóch walk do roku, bo jesteś znany z tego, że mówisz, że to jest takie optymalne tempo dla ciebie, bo ty się możesz wtedy rozwijać, jednocześnie walczyć, czy może chciałbyś trochę podkręcić to i stoczyć więcej pojedynków?
To wszystko wynika z tego, w jakiej kategorii. Jeśli to ma być sześćdziesiąt jeden kilo, no to będą to dwie w roku. Więcej nie zrobię, bo to zbijanie tej wagi, trzymanie jej i tak dalej nie jest łatwe, tym bardziej, że ja na co dzień ważę zdecydowanie więcej. Taką moją wagą naturalną to jest około siedemdziesiąt cztery kilo, więc to jest trzynaście kilo mniej, więc to jest dużo, bardzo dużo. Kosztuje mnie to dużo wy-, wysiłku, pracy, diety, no wszystkiego, tak? Wsz-, wsz-, wszystko jest wtedy podporządkowane pod to, żebym ja to sześćdziesiąt kilo, sześćdziesiąt jeden kilo, e, wykonał. Jeśli mam się bić w sześćdziesiąt jeden kilo, to te walki rzeczywiście będą dwa razy do, e, roku. Choć nie wykluczam też jakichś, powiedzmy, jakichś, e, startów sześćdziesiąt sześć.
Choć no nie wiem, no
Ale docelowo celujesz sześćdziesiąt jeden.
tak, zdecydowanie. Do, do, docelowo celuję w sześćdziesiąt jeden kilo. Tutaj powiedzmy sparując w Polsce z zawodnikami do sześćdziesięciu sześciu kilo uważam, że są silni, że jak na moją siłę i to na sześćdziesiąt jeden kilo czuję się idealnie, bo czuję się troszkę jakby czasem nawet silniejszy od swoich e, przeciwników, a na sześćdziesiąt sześć nie do końca, więc, więc wolę trochę przycisnąć dietę i zbić. Ale mówię, że ja na co dzień ważę około siedemdziesiąt cztery, to, to ciężko jest, żeby walczyć częściej, bo musiałem na, na co dzień ważyć, nie wiem, sześćdziesiąt osiem, siedem, a no to jak ważę sześćdziesiąt osiem kilo, to jestem sucharek, więc, <laughs> więc naprawdę jest ciężko wtedy.
E, Jak teraz podchodzisz generalnie do swojej kariery, bo zostałeś zwolniony z U F C. E, Czy chciałbyś po prostu odbudować się i jak najszybciej tam wrócić, czy nie myślisz o tym kompletnie e, na, na tę chwilę o U F C i e, po prostu chcesz się odbudować, chcesz stoczyć kilka walk e, i je wygrać?
No ta opcja dru-, druga teraz dla mnie jest bardziej e, możliwa, żeby po prostu stoczyć kilka walk, e, odbudować się. Czy wrócę do U F C? Nie wiem, być może nie, ze względu na to, że nie zamierzam walczyć nie wiadomo jak dłu-, dłu-, długo. E, myślę, że jeszcze kilka jakichś powiedzmy lat, może dwa, trzy, nie wiem. Wszystko zależy, jak będzie szło. E, więc może mi zabraknąć czasu, żeby po prostu wrócić do U F C, choć nigdy nie wiadomo, tak? Wszystko może się potoczyć. To jak dostawałem się do U F C też było niespodziewane, więc czasem mogę niespodziewanie po prostu po walkach dwóch, trzech już mogę z powrotem tam być. Nigdy nic nie wiadomo, co przyniesie czas. Zobaczymy. Moim celem jest na razie odbudować się trochę, poprawić rekord, bo popsuło się bardzo. No i może trochę jeszcze rozpromować się w Polsce i no zobaczymy, co będzie dalej.
Ostatnio chyba aktywniej zacząłeś prowadzić e, treningi karate, z tego co widziałem na twoich mediach społecznościowych. E, Stąd też moje pytanie, czy planujesz może jeszcze powrót e, do karate, bo byłeś mistrzem świata, byłeś mistrzem Europy, tak naprawdę wszystko już e, osiągnąłeś, ale czy nie kołacze jeszcze taka myśl, żeby kiedyś spróbować tym karate?
Nie, nie, jeśli chodzi o etap mojego startowania w karate, to jest etap zamknięty. Startuję w, walczę w M M A, planuję starty w brazylijskim jiu-jitsu, ale być może no-gi, choć nie wykluczam gi, bo ostatnim czasem od jakiegoś czasu wróciłem do gi. Czuję się powoli coraz lepiej w tym, więc to są takie starty na przetarcie jakieś, żeby sobie po-, postartować bardziej prawdopodobne. Jeśli chodzi o etap karate, startowanie jest to etap zamknięty.
A z, prowadzę zajęcia karate, rzeczywiście zacząłem po pierwsze prowadzić więcej zajęć karate, tak jak prowadziłem to wcześniej, zanim dostałem się do U F C. To jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, fajnie, że tutaj, tutaj bardziej kluby wojewódzkie, województwa i ogólnopolskie zaczęły, zaczęły do mnie różne osoby pisać, czy nie poprowadzę jakiegoś seminaria w karate i tak dalej, więc to też jest fajne, bo jednak duże do-, doświadczenie w karate miałem, mam i umiejętności. W karate szybko się tego nie zapomina, więc jestem w stanie bardzo dużo jeszcze przekazać młodszym, jeśli chodzi o karate.
E, Jak teraz będą wyglądały twoje przygotowania, bo jesteś znany z tego, że trenujesz tutaj w Aleksandrowie, wyjeżdżasz też na sparingi do Szarka, e, chyba też na Werze trenujesz. E, Czy coś tutaj się zmieni, czy będziesz gdzieś oscylował wokół tych klubów właśnie?
Co na dzień dzisiejszy to nie wiem. No mogę ci powiedzieć, co jest teraz. Na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o przygotowanie mo-, motoryczne, cały czas motorykę robię z Przemkiem Strumianem i to są moje treningi właśnie, które wykonuję na e, we-, Werze. Tutaj w klubie robię generalnie większość moich treningów na dzień dzi-, dzisiejszy. Robię dodatkowo zapasy z Dawidem Pepłowskim, no i to jest tyle, tak? Muszę wrócić na pewno do wyjazdów do Sz-, Szarków. Na pewno będę odwiedzał W C A, bo w W C A w tej lekkiej kategorii zrobiła się naprawdę mocna ekipa tam, jest z kim potrenować, dobry kontakt z, z chłopakami mam, więc no, zobaczymy, tak? No, na dzień dzisiejszy ćwiczę tutaj i motorycznie na